Mój mąż powiedział mi, że na zjazd absolwentów jego uczelni nie wolno przyprowadzać członków rodziny, po czym zobaczyłam zdjęcia, na których trzyma swoją byłą dziewczynę za szyję i uśmiecha się jak idiota. I choć próbował to ukryć, jego spotkanie z przeszłością zniszczyło nie tylko nasze małżeństwo, ale też szacunek, jaki do niego miałam, bo kiedy wyjechał sam, zostawiając mnie w czwartym miesiącu ciąży w domu, nie spodziewałam się, że to, co mnie spotka, będzie wyglądało bardziej jak kiepski odcinek telenoweli niż życie, które miałam nadzieję budować z kimś, komu zaufałam, a zaczęło się dość zwyczajnie, bo on przez lata opowiadał mi z wielką nostalgią o swoich czasach studenckich, o przyjaźniach, o profesorach, o tym, jak bardzo kochał tamten okres. I kiedy pojawiła się informacja o zjeździe absolwentów, byłam naprawdę podekscytowana, chciałam poznać ludzi, których wspominał, przejść się po kampusie, który tak często opisywał, i po prostu być częścią czegoś, co miało dla niego takie znaczenie. Ale wtedy powiedział mi, że wydarzenie jest tylko dla byłych studentów, bez partnerów i rodzin, co mnie zasmuciło, ale zrozumiałam, jeśli tak było ustalone, to nie miałam wyjścia. Zostałam więc w domu, ledwo funkcjonując przez nudności i bóle, jakie niesie ciąża, kiedy on wyjechał na swoje wakacje, a ja naiwnie myślałam, że potrzebuję przerwy od pracy, od stresu. I choć było mi przykro, chciałam, żeby dobrze się bawił, ale kiedy pojechał, prawie wcale się nie odzywał, nie odpisywał, ignorował moje wiadomości, a kiedy zadzwoniłam, nawet nie odebrał, więc coś zaczęło mnie gryźć, coś nie pasowało. Instynkt mówił mi, że coś ukrywa i kiedy nie wysłał żadnych zdjęć z wydarzenia, tylko jedną grupową fotkę ze znajomymi, moje podejrzenia się wzmocniły, więc weszłam na media społecznościowe niektórych jego dawnych znajomych i zobaczyłam, że wszyscy byli tam z małżonkami, z partnerami, śmiali się, bawili, obejmowali, a tylko mój mąż był tam sam, przynajmniej z tego, co mi powiedział, co oznaczało, że mnie okłamał, i to nie w byle jakiej sprawie, tylko w sprawie, która mogła mnie zranić, bo będąc w ciąży i w tak delikatnym stanie, potrzebowałam jego obecności, a nie oszustw. I nie chodziło o to, że musiałam być tam z nim. Chodziło o to, że on zdecydował, że nie chce, żebym tam była i jeszcze do tego skłamał, żeby to ukryć. Więc kiedy zaczęłam łączyć fakty, przypomniałam sobie o jego byłej z czasów studiów, o której mówił z dziwnym podziwem i która, jak się okazało, właśnie przeszła rozwód. I choć wcześniej próbowałam być otwarta i nie osądzać jego przeszłości, coś zaczęło we mnie wrzeć, bo jego opowieści o niej nie brzmiały jak zwykłe wspomnienia, ale jak niespełnione uczucia. Więc zajrzałam na jej profil i zobaczyłam zdjęcia, jak uśmiecha się do obiektywu z moim mężem przy sobie, jak obejmuje go. A on wygląda na najbardziej rozanielonego człowieka na świecie. I nie chodziło tylko o ramiona, które na nią zarzucił, ale o to, że na jej szyi wisiał Jak ozdoba, a jej sztuczna opalenizna była tak przesadzona, że przypominała bardziej złą kopię pomarańczy niż człowieka. I choć czułam się okropnie, że to oglądam, wiedziałam, że muszę, bo coś tu się nie zgadzało. I kiedy dalej przeglądałam jej posty, zobaczyłam, że to nie była jedyna ich interakcja, że byli razem przez większość zjazdu, śmiali się, pili, spędzali wieczory razem. A potem dostałam potwierdzenie od znajomego mojego męża, którego znałam tylko z opowieści, ale który, ku mojemu zaskoczeniu, odpowiedział na moją wiadomość i powiedział więcej, niż się spodziewałam. Powiedział, że mój mąż był z nią przez cały czas, że poszli razem do hotelu, że chwalił się tym potem swoim kolegom, a nawet twierdził, że nasze małżeństwo jest otwarte, że nie ma obowiązków, że technicznie może robić, co chce, i nie byłoby to zdradą, a ja w tym czasie byłam sama w mieszkaniu, leżąc na sofie i zastanawiając się, czy on przynajmniej raz spojrzał na telefon, żeby zapytać, jak się czuje, ale nie, bo jak się okazało, on tylko przedłużał pobyt z nią, a kiedy próbowałam go skonfrontować, powiedział, że jestem przewrażliwiona, że hormony ciążowe mi szkodzą, że wymyślam, że jestem zazdrosna. A kiedy poprosiłam o połączenie wideo, wpadł w szał, krzyczał, że go kontroluję, że nie jestem jego matką. I wtedy już wiedziałam, że wszystko, czego się obawiałam, było prawdą. Więc zaczęłam działać. Zabrałam się z pomocą przyjaciółki, której zawdzięczam teraz więcej, niż mogę powiedzieć. Wyprowadziłam się, spakowałam rzeczy, skontaktowałam się z prawnikiem, miałam już dowody, screeny, wiadomości, zdjęcia, a także świadka, który zgodził się zeznawać, a mój mąż w tym czasie nadal się bawił, myśląc, że wszystko jest w porządku. A kiedy wrócił, zastał puste mieszkanie, dokumenty rozwodowe na stole i telefon, który nie przestawał dzwonić, ale ja nie odbierałam, bo miałam już dość jego kłamstw i upokorzeń, a on najpierw próbował się wybielać, potem błagał, potem groził, a na końcu szlochał. Ale mnie już tam nie było, bo to nie była osoba, za którą wychodziłam za mąż, bo mój mąż nie miał być kłamcą i tchórzem, który rzuca swoją ciężarną żonę dla kobiety przypominającej nieudany eksperyment solaryjny, a kiedy jego rodzice się dowiedzieli, stanęli po mojej stronie, zaprosili mnie na święta bez niego, powiedzieli, że wnuk jest dla nich ważniejszy niż ich własny syn, a mój ojciec, były wojskowy, tylko czekał na pretekst, by porozmawiać z moim mężem i choć to tylko żartował, chyba to. Wiedziałam, że wszystko się zmieniło i teraz, kiedy sprawa rozwodowa dobiegła końca, mam pełną opiekę nad dzieckiem, alimenty w wysokości dziewięćset euro miesięcznie i spokój, choć czasem nadal nie mogę uwierzyć, że wszystko to wydarzyło się naprawdę.
Ale patrząc na mojego synka wiem, że już nigdy nie pozwolę, by ktoś mnie tak zranił, bo zasługuje na więcej niż kłamstwa i zdrady. A mój były mąż nie tylko stracił rodzinę, ale i godność, bo nawet jego przyjaciele wiedzą, że jego romans z kobietą przypominającą spaloną mandarynkę nie był wart wszystkiego, co poświęcił. I teraz jestem silniejsza, choć nie planowałam być samotną matką, to jestem gotowa, bo mam wsparcie moich rodziców, moich przyjaciół i co najważniejsze, siebie. A on? On ma tylko zdjęcia z zjazdu i wspomnienia, których nawet nie może już pokazać bez poczucia wstydu. I choć próbował jeszcze raz się do mnie odezwać, raz, drugi, trzeci, to już było za późno, bo drzwi zostały zamknięte na dobre, a ja wreszcie mogę oddychać bez niego, wolna, spokojna, gotowa zacząć życie na nowo. Choć mogłoby się wydawać, że po rozwodzie wszystko się zakończyło, prawda jest taka, że dopiero wtedy zaczął się dla mnie nowy, znacznie trudniejszy etap, bo choć uwolniłam się od kłamstw mojego byłego męża, to emocje, które mi po sobie zostawił, nie zniknęły z dnia na dzień i choć byłam wdzięczna za wsparcie, jakie dostawałam od rodziny i przyjaciół, wewnętrznie wciąż czułam się rozdarta między wściekłością, rozczarowaniem, a niewyobrażalnym bólem, że zostałam porzucona w jednym z najważniejszych momentów mojego życia, kiedy potrzebowałam stabilności, ciepła i troski, a nie poczucia, że jestem balastem do porzucenia przy pierwszej okazji. I choć byłam już po wyprowadzce, a jego obecność ograniczyła się do suchych e-maili przez prawników, to i tak codziennie musiałam mierzyć się z setkami myśli, z nocami bez snu, z obrazami jego i tej kobiety, której twarz i opalenizna wryły się w moją wyobraźnię jak przeklęty filtr z aplikacji, którego nie mogę wyłączyć. I choć moi rodzice powtarzali mi, że jestem silna, że zrobiłam to, co trzeba, to każda decyzja, każda minuta samotności, każdy wieczór w pustym mieszkaniu, kiedy słyszałam bicie własnego serca i czułam kopnięcia dziecka pod żebrami, przypominały mi, że rzeczywistość to nie bajka, a ludzie, których najbardziej kochamy, potrafią nas najbardziej rozczarować. I nie chodziło już tylko o zdradę ciała, bo gdyby to był tylko jeden moment, jeden impuls, można by było pomyśleć o terapii, rozmowie, szansie, ale on mnie zaplanowanie oszukał, przygotował całe przedstawienie, wymyślił kłamstwo o zasadach wydarzenia, posłużył się moim zaufaniem, moim stanem, moją bezbronnością, a potem udawał ofiarę, jakby to ja byłam histeryczką, jakby to moje emocje były problemem, a nie jego czyny. I do dziś pamiętam ten telefon, w którym wyśmiał moją prośbę o rozmowę wideo, w którym powiedział, że jestem niestabilna i że mój stan wpływa na moje racjonalne myślenie. I gdyby wtedy widział moje oczy, zobaczyłby nie Szaleństwo, lecz czystą świadomość, jaką daje tylko jedno uczucie, poczucie zdrady, tak głębokiej, że nie da się jej zasypać niczym, ani przeprosinami, ani prezentami, ani płaczem, bo w tym momencie wiedziałam, że miłość, którą do niego czułam, umarła, a wszystko, co zostało, to pustka, którą musiałam sama wypełnić, więc wzięłam się za życie z determinacją, która wcześniej mi się nawet nie śniła. Zaczęłam uczęszczać na zajęcia dla przyszłych matek, poznałam kobiety, które miały podobne doświadczenia, które też zostały same, które też walczyły. Zaczęłam chodzić na terapię, otwarcie mówić o bólu, o lękach, o nocy, kiedy śniło mi się, że wracam do niego, a on znowu mnie karmi kłamstwami, aż budziłam się z krzykiem i łzami. Ale dzień po dniu stawałam się silniejsza, mój syn rósł zdrowo, badania wychodziły dobrze, a ja, mimo że wciąż nie spałam spokojnie, zaczęłam znów czuć, że żyję, że mam kontrolę nad tym, co będzie dalej. I choć mój były próbował od czasu do czasu wysyłać wiadomości przez prawnika, że chciałby zobaczyć dziecko, że może warto zacząć od rozmowy, to nie odpowiadałam, bo wiedziałam, że nie byłoby w tym nic szczerego, bo gdyby naprawdę zależało mu na naszym dziecku, nie porzuciłby nas, nie udawałby, że wszystko to był przypadek, że nic się nie wydarzyło. A tymczasem jego były przyjaciel, ten sam, który dał mi dowody do rozwodu, napisał do mnie raz jeszcze, tym razem nie jako świadek, ale jako ktoś, kto naprawdę chciał wiedzieć, jak się czuję, czy sobie radzę. I choć na początku byłam ostrożna, nieufna, to z czasem nasze rozmowy stały się dłuższe, coraz bardziej osobiste, dzielił się swoimi doświadczeniami, mówił, jak bardzo rozczarował się postawą mojego byłego męża, że żałuje, że nie powiedział mi o wszystkim wcześniej, że czuł, że to nie jego sprawa, ale teraz wie, że gdyby zareagował wcześniej, może by mnie to wszystko ominęło. A ja słuchałam, czytałam jego wiadomości i czułam, że może nie wszystko w ludziach jest złe, że nawet wśród przyjaciół mojego byłego był ktoś, kto miał kręgosłup. I choć nie miałam zamiaru szukać teraz nowego związku, bo miłość była ostatnią rzeczą, jakiej potrzebowałam, to przyjaźń, prawdziwa, pełna szacunku i empatii, była czymś, co dawało mi ogromne wsparcie. A kiedy w końcu urodziłam mojego syna, trzymając go w ramionach i czując jego maleńkie palce zaciskające się na moim kciuku, zrozumiałam, że cały ten ból, cały ten koszmar miał jakiś sens, bo bez tego nigdy nie byłabym tu, gdzie jestem. Nie byłabym tą kobietą, którą się stałam, silniejszą, bardziej świadomą, bardziej uważną na to, kogo wpuszczam do swojego życia. A kiedy kilka miesięcy później dostałam kolejną wiadomość od byłego, błagającą o spotkanie, bo zrozumiał, co stracił i że potrzebuje tylko jednej szansy, odczytałam ją, uśmiechnęłam się lekko i usunęłam bez odpowiedzi, bo wiedziałam, że już nigdy nie dam mu nawet chwili swojego czasu, a moje dziecko nigdy nie zobaczy mnie jako kobiety, która godzi się na zdradę, na Kłamstwa, na bycie drugą opcją, bo nie jestem i nigdy nie będę dodatkiem do czyjegoś życia. Jestem jego centrum, jestem całym jego światem i nie pozwolę, by ktoś, kto raz nas zdradził, znów miał do niego dostęp. A jeśli kiedyś mój syn zapyta, dlaczego jego ojciec z nami nie mieszka, powiem mu prawdę, nie ozłocę ani nie obrzucę błotem, po prostu powiem, bo zasługujemy na więcej niż to, co nam zaoferował.